Cześć kochani. Ci, co nas obserwują, wiedzą, że w dniu wczorajszym przewoziliśmy i składaliśmy łóżeczko z rodzinnego domu dziecka do rodziny zastępczej z małymi dziećmi. To jest dla nas przepiękne, że nie wyrzucamy rzeczy, tylko dzielimy się tymi rzeczami, bo być może ktoś inny może z tego skorzystać i tak było w tym przypadku. E, Ale co się okazało? Okazało się, że w pokoiku, gdzie są dzieci, e, są pozostałe dwa łóżeczka, które nie są w najlepszej kondycji, więc postanowiliśmy zakupić identyczne łóżeczka. Dzisiaj właśnie wiozę dwie sztuki, jadę po naszego wolontariusza, jedziemy złożyć dwa kolejne łóżeczka po to, żeby były wszystkie trzy identyczne, e, żeby dzieciaki mogły smacznie, spokojnie spać. Dziękujemy, że macie otwarte serca dla tych dzieciaków, które nie mogą być w rodzinach biologicznych z różnych przyczyn, że wspieracie nasze działania, że jesteście z nami w tej podróży. No i co? Co mam powiedzieć? Miłość w działaniu.